Jesteśmy w tym miesiącu w temacie miłości. I tak jak mówiłam ostatnio, miłość przeżywamy przez relacje, przez poznawanie, przez odkrywanie, przez doświadczenie. I Pan Bóg dał nam nasze zmysły jako piękny dar, żeby poznawać, żeby odkrywać miłość, żeby dawać miłość, żeby przyjmować miłość. I dlatego też chcę na nowo poruszać temat uważności, czyli tych ćwiczonek, które może są dla Was bardzo dziwne czasem, albo trudne, albo właśnie może ktoś w ogóle zapomina. Więc dzisiaj chcę troszkę poruszyć temat właśnie takiej uważności. Czemu uważność jest wielkim darem i właśnie w co Pan Bóg nas wyposażył, żeby odkrywać miłość, żeby przyjmować miłość, żeby się dzielić miłością. I właśnie chcę zacząć od zmysłów. Mam nadzieję, że w miarę jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jakie mamy zmysły. I zobaczcie, to jest też przestrzeń, jak często w ogóle zatrzymujemy się z naszą świadomością, że mamy taki dar, że mamy takie narzędzia, że mamy zmysły, które nam coś komunikują, które pozwalają nam odkrywać. Czyli też taka przestrzeń zatrzymania, że możemy i naszym wzrokiem, i naszym dotykiem, i zapachem, i smakiem, i powonieniem odkrywać i doświadczać tego, jak Bóg stworzył ten świat ze względu na ciebie i na mnie, jak bardzo chce nam odkryć miłość. I niestety żyjemy w takich czasach, w tak społecznie zapędzonym świecie, że ilość bodźców, które nas dotykają, że tempo życia, które przyjmujemy, mnóstwo rzeczy, informacji, które w każdej chwili nas bombardują, powodują, że nie potrafimy się zatrzymywać, że mamy problem też z przyjmowaniem i doświadczaniem miłości, a jak nie umiemy jej przyjąć, to też trochę z pustego i Salomon nie naleje, nie? Trudno nam jest dawać. I dlatego chciałam poruszyć dzisiaj ten temat też takiej uważności, żeby zobaczyć, co wybieramy. Czyli to, zobaczcie, przeznaczyliśmy sobie 1,5 godziny czasu dzisiaj, żeby skosztować jak najbardziej, gdzieś tam zostawiliście jakieś inne obowiązki, żeby rzeczywiście być tu i teraz i spróbować wejść w to doświadczenie obfitości Ducha Świętego, w takim przeżywaniu tego, jak żyć, żeby doświadczać Jego miłości. I właśnie, nie? Były wśród nas osoby, którym trudno było przez tę minutkę się skupić na palcu, ponieważ myśli gdzieś odbiegają, a jeszcze tu coś zrobię, a może to w tym czasie coś innego, jeszcze muszę coś dokończyć, a jeszcze domknąć, a już ktoś planuje, co jeszcze musi zrobić dzisiaj po spotkaniu. Nie? Zobaczcie, jak bardzo trudno nam jest wejść w kontakt, w przestrzeń relacji, w przestrzeń doświadczenia, Ponieważ nie wybieramy tego, ponieważ też nie decydujemy się na zatrzymywanie. Decyzje zmieniają nasze życie i właśnie od takich drobnych naszych zatrzymywań będzie zależeć to, jak będziemy potrafić przeżywać nasze życie w całości. I te doświadczenie, żeby się zatrzymać w ciągu dnia, które są Wam proponowane, te ćwiczonka uważności, które mogą się wydawać właśnie takie na początku może bardzo nienaturalne, stwarzają nam przestrzeń, żeby w takim ludzkim naszym wydaniu, właśnie Pan Jezus po to stał się człowiekiem, żebyśmy my jako ludzie mogli odkryć miłość Ojca, żebyśmy mogli poznać Boga. Dlatego stał się jak my, żebyśmy my po ludzku mogli spotkać Boga, spotkać i Go doświadczyć w naszym właśnie ciele, w naszym przeżywaniu, w całej pełni tego, jacy jesteśmy jako ludzie. I właśnie Bóg dał nam zmysły, abyśmy Go poznawali też poprzez zmysły. I te takie ćwiczonka uważności, które są zatrzymywaniem się w ciągu dnia, mają nam służyć też do tego, żebyśmy inaczej umieli przeżywać nasze spotkanie ze Słowem Bożym. Żebyśmy inaczej umieli przeżywać też swoje zmysły w doświadczeniu przestrzeni modlitwy. To, gdy praktykujemy to w naszych też właśnie takich trochę połączeniach neurobiologicznych naszego mózgu, że uczymy się tej uważności tak po prostu, jak uczymy się wszystkich innych rzeczy, to może mieć przeogromne później odniesienie na naszą przestrzeń modlitwy, gdzie właśnie nie umiemy się skupić, nie umiemy wybierać, myśli nam przychodzą różne, nie wiemy, jak sobie poradzić z rozproszeniami na modlitwie. Więc też te narzędzie pomaga nam inaczej przeżyć modlitwę. A gdy zaczniemy inaczej dostrzegać Boga podczas modlitwy, to później to zacznie przemieniać naszą codzienność. I tu znowu jest naczynie połączone, że to się przenika. Więc dlatego bardzo chcę Was zachęcić, żebyście zobaczyli, jak wielkie znaczenie mają zmysły. Co byśmy przeżywali właśnie nie widząc. Czasem ktoś miał teraz ostatnio doświadczenie może braku węchu, powonienia i smaku, tak? O ile uboższy jest świat wtedy. Jak często dostrzegasz, że Bóg chce ci mówić o swojej miłości przez zmysły. I zobaczcie, jak wyrażamy miłość. Najczęściej poprzez dotyk, poprzez słowo, poprzez gest, poprzez spojrzenie. Jak często zatrzymujesz się, żeby dostrzec to, że twoje zmysły są wielkim obdarowaniem i Bóg chce ci objawiać miłość przez twoje zmysły i chce cię uczyć wyrażać miłość przez zmysły.